Siema, siema, z tej strony Miłosza, dzisiaj jest ze mną Grzesiu
Się. Pepe.
i Pepe.
Witam.
Welcome.
Dzisiaj spróbujemy zrobić, spróbujemy przejść do
My w Doorsy. Ej, dobra, mamy darmowego revive'a, dopiero teraz mi zadziałał.
Nie uda nam się.
Esa.
Ja, ja kupuję lockpiki i tapsy.
Ja kupuję latarę.
Znaczy nie, ja kupuję tylko lockpiki.
Ja kupuję latarę.
Dobra. I sklep mi się jeszcze nie pojawił. Dobra. Eee, dobra. Kupuję za, jak zawsze lockpiki.
Dobra, let's go. Speedrun, speedrun.
Ej, ta, taki typowy youtuberski y, challenge. Siema, siemano, z, z tej strony ja coś tam, coś tam. I dzisiaj możemy t- iść tylko i wyłącznie na stojąco. Wyobrażacie to sobie?
Ej, ja idę tyłem, <laughs> nie no, żartuję.
Kapibara mnie pobudza.
Nie, ja ty tylko z tym kapi. Ej, czekaj, czekać.
Ej, stój, stój, stój.
Ciemno.
Kurde!
Ha, ha, ha.
Co ty mi zarąbałeś?
dwadzieścia pięć kasy i baterię.
A. Aha, dobra. W sumie bateria mi nie jest potrzebna do życia.
Wie, ale możesz sobie ją włożyć, baterię. Wiesz gdzie?
Mm.
<laughs>
Jao.
Ao.
Dobra.
Au.
Ała!
Kurde, szkoda, że nie ma tego, o czym ja myślę.
Kolejna bateria.
Te deski by nie były zamurowane, to bym się cieszył.
Bateria, bateria, kto potrzebuje baterii?
Ja już nie potrzebuję.
Mam klucz.
Przynajmniej wezmę baterię i włożę, i włożę do Grzesia.
No to otwieraj.
To tu jest bateria, tu jest bateria.
Ale nie potrzebuję. Otwieraj, tu jest.
O kurde, ile hajsu dostałem. Otwieraj! Otwieraj, bo inaczej z... lockpicki bym musiał zużyć.
Idzie sobie krasnoludek. Oj, dwie szafy gleba.
O kurde.
Koniczka.
Jedenaście.
Czekaj, bo to...
Dwanaście.
Jest dwunastka.
Trzynastka.
Ej, nie idź, bo my te... Ty tak speedrunujesz.
Bateria.
Mam pełną zapalniczkę.
Zaczekaj na nas, bo nas glitch złapie. No i wiedziałem, kurde. Ja idę po łóżko. I ten! Będę go idealnie widział. Leci?
Leci.
Oż kurde.
To był podwójny czy nie?
Nie.
Nie. Była ambusza.
Nie możesz sobie stanąć.
Miłek! No właśnie, powie... powiedz to Miłkowi, bo on idzie jak powalony.
Dwa pieniądze.
Hej.
On ma robaki w dupie, dlatego tak ma takie A D H D.
Um. Przepraszam bardzo, poza odcinkami możesz to mówić, ale na odcinkach nie.
A co, demonetyzacja? Mówi się trudno.
Robi się trudno, trudno i tak.
Bo kolejna bateria, ja już mam full latarkę.
Oż kurde!
O, to jest gra.
Czy tylko, czy tylko ja... Ja nie lubię tego, jak Miłek mi podbiera hajs?
A, Timothy!
Bo inne rzeczy?
Żartowałem. Guten Morgen.
Chyba się klucz nie zrespił.
Czasami masz takie żałosne żarty, że... Kosmos. Sprawdzaliście w ogóle wszystkie pokoje idealnie?
Tu jest, na łóżku był.
Nie tylko śle... Chyba ślepo by tego nie widziała.
Hmm.
Ej, mruga.
To nie chcę mruga, ja idę dalej.
Się chowam.
Ja odpalam kacenkę.
Leci? Leci czy nie?
Nie.
Nie.
I zaczekajcie na nas, nóż.
O kurczę, teraz tak. Teraz tak.
Dobra, ja się chowam.
Leci.
Nie był podwójny.
Możecie trochę zastopować?
Okej. No, możesz spierdzielać.
Dobra. No właśnie, ciągle mi już podbiera.
Bo to Manoli kradnie.
No właśnie. Czy co?
No co, patrz, o. Dobra, to, że świecę, to nie znaczy, że jestem... O, o, oczko, oczko jest, bo jest ten obraz. Świeca! Aaaa. Ej, mruga.
Essa.
A nie, bo są oczka.
Aha.
Hej!
Ma klamki. O! Ej, takiego przejścia to ja jeszcze w ogóle nie widziałem. O nie!
O, running!
Czekajcie! Dobra.
Running!
Mama musi umrzeć. Mama musi umrzeć.
Ej, ten! Jak ktoś z na... Jak ja lub Miłosz zginiemy, to przecież mamy darmowego revive'a.
Ja nie.
No bo nie dołączyłeś do grupy.
Ty, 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 ty. A, jest dosłownie za mną.
Chcę możesz też kucać.
Prosto.
Co? Lewo kucać.
Prosto.
Prosto.
Ręce.
Oła. Urwałem.
O kurde.
Jest, jestem.
Ja tak samo.
Jak znajdziecie bandaż, to mówcie.
Był tuż za mną.
Jakby to znajdziecie bandaż, to mówcie.
To jest plasterek, a nie bandaż.
O Jezu.
Ale to jest to samo.
Nie.
No. O, mam.
W to dłużej gram od ciebie. Tak.
Aha. Wiadomo.
Wiadomo.
Mam klucz.
Są
Somebody want
tutaj.
me I can.
I na razie sobie pozbierajmy, pozbierajmy sobie. Otwórzcie drzwi.
Właśnie.
Plasterek, opłacało się. Pieniążki. Dobra, otwieram.
Dobra. Let's go. Aha, dobra.
Let's go.
Słyszyłem.
Ej, czekajcie. Drzwi z klamką.
Świeca mi zgasła, świeca mi zgasła.
To znaczy, że psyt.
Jezus!
Ps.
Toż ty idziesz do tamtych.
Grzesiu, gdy mówi, że się tego zgasła, czyli mów po prostu po mojemu, czyli że coś tu jest.
Jest! Ej, chodźcie do mnie, zapalniczki są!
Ja mam
Mam jedną.
Tutaj.
zapalniczkę.
Wziąłem.
Ja mam zapalniczkę już.
Ile macie kasy?
A trzysta czterdzieści.
dwieście dziesięć.
Plasterki! No szkur!
O.
Hehe.
No, no zabraliście.
Gdzie jest Monelu? No,
Menele.
ja miałem powód, bo nie, nie mam prawie całego H P. Mam całą połowę.
Też nie mam całego paska.
Serio wyszliście w ogień?
Tak, bo stresowałem się.
Bo maski nas mogły złapać, wiesz?
Ja to grałem miesiąc temu, hejterze. I kapibara mnie stresowała.
Otwierać. Gdzie jest klucz?
Co się zestresowała?
Kapibara, mam piosenkę Kapibarę.
Ktoś ma klucz?
Tam jest.
Ej.
Co?
Się świeci.
To znaczy, że...
Niech się świeci.
To znaczy, że tu jest.
Mam, dobra.
Dobra, to spieprzam.
Jesteśmy blisko figury.
Ja wam powiem.
czterdziesty pokój, jej. Ja
No, no to super
Mruga, mruga.
pierdolę.
jej.
trzydzieści dziewięć.
Nie!
Aaa! Aż za swoje.
Nienawidzę cię, Grzesiu. Nienawidzę cię, Grzesiu.
Zdechłeś?
Tak. Dzięki.
trzydzieści dziewięć było.
Oś!
Aha.
Dzięki, Grzesiu.
To za te plasterki.
Ja nie wziąłem go!
Ej.
Tyłek.
No i dobrze tak ci.
O ja pierdziu!
Ha. Karma.
Fajny szkur.
Ja nie wziąłem tych kap plasterków. To Momo wziął.
Łek.
Zabiłeś mnie bez powodu, jak się z tym czujesz?
Ale ty tak stoisz. Jakbyś kurde twerkował. Cztery oczy. O kurde!
No byś umarł. Tego ci życzę, Grzesiu. Bo to, to tak zrobiłeś nieładnie strasznie.
Kluczy.
Jest klucz czterdzieści dwa.
O, dobra. Blisko figury, nie patrz się na oczy. No po oczkach.
Grzesiu, zobacz na czat.
Ja? czterdzieści dwa. czterdzieści cztery.
Grzesiu, zobacz na czat.
Jak? Mamy zobaczyć na
Widzę.
O, włącz czat.
Ile masz kasy?
sto dwadzieścia pięć.
Ej, dobra, mam dobry. Dobra, let's go, lecimy. Tutaj nie.
Do czterdzieści pięć.
No, do czterdziestu.
Grzesiu, jeszcze raz zobacz.
Serio.
Tak. Ja nie wziąłem tych plasterków, to było strasznie chamskie, co zrobiłeś.
Ale nie, ale musiałem zobaczyć na ten, jaki był numer. A weź w ogóle dołącz do ich grupy, to...
To była szafa.
Beze mnie. Dołącz do ich grupy, to ten, to dostaniesz w kolejnej grze darmowego revive'a.
Obok była szafa inna, a ja po prostu nie zdążyłem, bo już było. Mogę iść do innej szafy po prostu. Nie do mojej.
czterdzieści dziewięć.
Figura. W figurze ja umiem.
O, plasterek dla mnie.
Obyś teraz już umarł.
Dobra, jesteś gotowy, Miłosz?
Tak! O! Jak coś ja mam te tapsy.
Wiem, wiem.
Widzę książkę.
Ja też.
Umrzyj, umrzyj.
To na nas nie działa.
Właśnie, tym bardziej na mnie.
Książki, gdzie jesteście? Y, coś mamy z kodu. Mamy coś z kodu. Eee, no dobra, części ma. Łazimy razem. E, coś ty zrobił? Idziesz na górę już?
Jestem już.
Oh my god. Stresik jest.
Czy jak?
Będę ci mówić, czy leci, czy nie. Eee,
Okej. Sprawdzę, czy mamy... E, mamy grzywkę.
kod to jest cztery, pięć. Nie mamy kółka. I nie mamy ostatniego.
Tak. cztery, pięć.
Nie, nie mamy kodu, nie rób, nie rób. Tylko chowaj się, bo jest na górze. Jednak nie jest na górze.
Gdzie są te książki?
Miksa.
X, X, X jest nam potrzebny X. Nie. Dobra, ja się chowam, bo idzie.
Chwila, nie mamy kółka. Nie mamy tego kwadratu odwróconego. Chwila, czwart. Yy, powiedz mi jak na razie to, to co mamy.
Idzie na górę, idzie na górę, jest na górze.
Ale poczekaj. A jakie cztery? W początku jest dziewięć. Dziewięć, osiem chyba na ostatnim. Osiem. Jeszcze kółko i kwadrat odwrócony. W lewej lub prawej strony. Idzie na górę. Kurde.
O, dobra.
Nie ma już nic na dole?
Szukam. Uff. Schodzi.
Mam...
Zeszła.
Mam zero. Znaczy o.
O, dobra, masz kółko. Y, jeszcze no ten kwadrat.
Mam o.
Jeszcze tylko ten.
Znalazłem inny. A kółko to które było?
Kółko to było jeden. Brakuje nam ostatniego.
Że zgadnę. Dzie- dziewięć. Pięć.
Ja już lecę na górę. Do ciebie.
Musimy musieli z tym ostatnim chyba pokombinować.
Już!
O! Tylko spieprzaj do tego miejsca.
Yy, zmarłem od figury znowu, bo poszła do ściany, bo wziąłem tapsy.
A, a tego, a masz revi- revive'a?
Tak.
To użyj go.
Ale najpierw wpisz kod. Bo masz już kod. Masz na to mało.
Ja chwila. dziewięć, pięć mam. jeden. Y, jeden, osiem. Chwila, i co było ostatnie?
Sześć, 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 sześć.
Jest.
Szybko. Revive. Revive. Jestem. Witam.
Jesteś?
Witam.
Nice.
Krucyfiks. I latara. Ty bierz kościany klucz.
Biorę kościany klucz. To jeszcze zdony, zdonatuję go.
I tipsy ci. Dobra, let's go.
Bym chciał mu wyłączyć radio, no ale go nie zrobię, bo inaczej by mnie ciągle gonił.
Nie, nie da się wyłączyć radia.
Że da się. Trzeba chcieć. pięćdziesiąt cztery.
Ty, tu jest Pepe. Trochę sas.
Dobra, ty mi świeć.
Nie ma psy, to nie ma.
Mam kościany klucz, a więc...
Aha, biegło.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Sprawdź na świeczce, czy leci.
Leci?
Świeczka! Nie, nie leci.
Nie, zgasło.
Zgaś! Zgaś ją! Aha. Tutaj. pięćdziesiąt siedem. O! Nie ma wrog door. Jak będą jakieś przedmioty, to mi daj, okej?
Nie, nie, nie.
No ja...
Masz kruty bolca?
No mam krucybolca. To na co? Na ambuszu?
No tak.
Okej. Okay. Oj. Dwa. Świecimy latają.
O, plaster. Już kurde. Wiesz tego plastra.
sześćdziesiąt.
Jaka kupa siana!
Jest, jest. Druga.
To jest.
Druga. Leci.
Porta, że zdążyłem.
Przeżyłeś?
Tak, tak, tak.
To jesteś.
Gdzie w ogóle jesteś? Bo ja ciebie nie widzę.
sześćdziesiąt jeden.
Bo ja ciebie nie widzę.
Czekam na ciebie na sześćdziesiąt dwa. O, dobra.
sześćdziesiąt trzy.
Aha, co tak ciemno? No i jeszcze piwnica. Aha, najlepiej.
Zgasło mi, zgasło mi. Jezu! Screecha miałem. Jak będą jakieś plastry, to mi daj, okej?
Mam fest mało H P. A ty w ogóle jeszcze nagrywasz?
No, tak, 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 tak.
No dobra.
I tu nagle...
Jest plaster!
Wow.
Nie ma? Nie, nie ma.
Jest, mam. Kurde, zaraz mi się ścia- skończy.
Też. W ogóle ciągle używam świeczki, bo nie chcę, żeby zbyt bardzo... O, jest szpital.
Dobra, dawaj kościany klucz.
A, masz mało?
Nie, ale dawaj, przyda nam się.
Chowa się pod łóżko. Pewnie leci. No.
Nie może.
Nie leci, nie leci.
Zgaś.
Masz mało H P?
Nie, ale nam się przyda.
Czemu?
No otwieraj.
Mi podziękujesz.
Dobra, jest.
To mogliśmy... To mogliśmy mieć... Byśmy nie wykorzystali tego kościanego klucza? Dodatkowe krucyfiksy. Albo i lepiej. To jesteś?
No jestem.
Nie, jeszcze nie.
Pepe, co ci się dzieje?
Nie wiem.
O, będzie run.
Nie.
Z domu mikrofalowym.
Tak właśnie będzie.
Nie, bo nie było oczek.
Tak.
Ale nie musi być. W sumie racja.
Co? Kto tu miał rację? Teraz są oczka.
Grzesiu umrzyj, Grzesiu umrzyj.
Żyję, ja żyję. Wyłączaj latarkę.
Musisz umrzeć.
Kurde, Screecha mam za sobą. No i wiedziałem, kurde.
Ha.
Możesz powtórzyć?
Uwaga!
Powiedziałem ha, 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 ha.
Spec, special, special, special.
Special.
Special to były lock speaks.
Weź mi nie podbieraj rzeczy, okej? Bo ja mam mało.
O! Running! Running Simulator!
No to ty idź.
Ej, używać krucybolca?
Nie, nie, nie. Wiesz, że jak już będziesz dedał.
Prosto.
Grzesiu, umrzyj.
Co?
Prosto.
Prawo. Lewo.
Weź umrzeć jakby co.
Lewo. Łapki. Kurde, weszłem w ogień.
Aha.
Jest.
Adios. I jak on się tak w ogóle dziwnie obrócił. Ej.
Trzymam ciągle krucybolca.
Serio?
To.
Krucyfiksa.
Dobra, my na...
Ej, ile nagrywam? Czekaj. Mrugło, mrugło. To nie sprawdzę. Sprawdź, czy leci. Nie.
Nie leci.
Dobra, czekaj, sprawdzam, ile nagrywam. dwadzieścia sześć minut, to będzie mój najdłuższy film. Oprócz live'ów oczywiście.
Ale wątpię, żeby ten, żeby w ogóle pozwolili na to, żebyś go wpuścił.
Mogą.
Dlatego bolało.
Halt, będzie turn around, turn, turn around.
Normalny youtuber ma godzinny film.
Idź, idź do tyłu, idź do tyłu.
Nie, po co?
Umrzyj, Grzechu. Umrzyj, Grzesiu. Ha, ha, ha.
Kurde, zginąłem. Ale jak ty to przejdziesz, to ja będę mógł się urodzić. To znaczy zrespawnić.
Mamo, nie możesz tego przejść.
Co?
Mamo, nie możesz tego przejść. Musisz też umrzeć.
Oj!
Mamo, nie. Mamo, nie. Nie, nie, nie rób tego. Nie. Nie.
Udało ci się?
Tak.
Dlaczego?
No i mruga.
Dobra, poczekaj. Siema.
Leci!
Co? Jest! W idealnym momencie.
Nie.
Revive mi się jeszcze w ogóle nie zużył.
Nie może wam coś udać.
Znaczy.
Może się udać, tylko po prostu trzeba powierzyć.
Y, na dziewięćdziesiąt, y, na dziewięćdziesiąt robimy krucyfiks.
Ja pokój osiemdziesiąty ósmy.
Okej?
A co na dziewięćdziesiątym?
Oh my god.
A teraz Nil, robimy nowy odcinek, ale aperchnofobia.
Czekaj.
Co jest? Ej, mrugło.
Nie, no kurde!
Zginąłem.
A teraz gramy aperchnofobię.
Czy...
We...
Kurde, czemu ty musiałeś ciągle to wykrawać, syrop?
Bo się umarłem.
Ty też umarłeś? Ty też umarłeś?
No ja zginąłem.
Tak. Wszyscy umarli.
Kurde, ale... Ale mój dom dziwnie wygląda.
No to co, pa pa!